No hejka, hejka, tutaj Karola Española. Słuchajcie, wyjęłam zupełnie spontanicznie kamerkę i stwierdziłam, że może mi się uda co nieco nagrać. Także zobaczymy. Tutaj uwaga, w tle moje piękne słoneczniki, które udało mi się dzisiaj dostać. A słuchajcie, dlaczego wyjęłam tą kamerkę? Ponieważ jutro organizuję kolację dla mojej hiszpańskiej rodzinki. I będzie to taka kolacja śródziemnomorska, tak sobie to obmyśliłam i stwierdziłam, że w sumie może bym nagrała przygotowania do tej kolacji, ale nie jakoś tak super dokładnie, tylko po prostu pokażę Wam, jakie dania przygotowałam, co tam sobie zaplanowałam, a może akurat to kogoś zaciekawi, może ktoś skorzysta z tych przepisów, komuś się spodoba. Także tak, mam nadzieję, że to jest fajny pomysł. Będzie dużo ryb, będzie dużo owoców morza. Podzieliłam się na pół z moim Danim. On będzie robił część, bardziej właśnie tą część związaną z owocami morza, ponieważ ja jeszcze tak nie do końca opanowywuję tą kuchnię. Natomiast ja zajmę się tatarami. Postanowiłam zrobić dwa tatary. Ja, słuchajcie, po prostu uwielbiam tatary. Uwielbiam po prostu <laughs> surowe ryby, jestem wielką miłośniczką. No i tak, pierwszy tatar to będzie tatar z tuńczyka, drugi tatar, później oczywiście Wam jeszcze tam dokładniej opiszę. Drugi tatar to będzie tatar z łososia z przepisu Wyspiary, także wchodźcie koniecznie na kanał Wyspiary i bloga, bo tam właśnie opisuję tego tatara i jest po prostu obłędny, niebo w gębie. Będę jeszcze przygotowywać carpaccio z pieczonych papryk, plus taka tapenada z czarnych oliwek i kaparów. To jest w ogóle przepis Lary Gessler. Przez przypadek w ogóle odkryłam ten przepis, ona prowadziła live'a, ja sobie później go zapisałam, bardzo mi się spodobało to danie. Następna część to owoce morza i tutaj będą almejas właśnie w takim sosie winnym, czyli sercówki, takie muszelki fajne. To danie jest obłędne też. I drugie danie to są kalmary. I powiem Wam, że robi tak znakomicie te kalmary. Ja nie wiem, jak one mu wychodzą. One nie wychodzą mu ani gumiaste, ani jakieś takie twarde. No po prostu wychodzą przepyszne i robi je też w panierce. Więc no zobaczymy, jak to wszystko nam wyjdzie. Dzisiaj jest ogólnie piątek, ja tą kolację robię jutro, czyli w sobotę. I generalnie postanowiłam dzisiaj zrobić ciasto, ponieważ po pierwsze, pierwszy raz w ogóle <laughs> będę robić to ciasto. To jest ciasto, które bardzo często jadaliśmy w moim domu rodzinnym. Uwielbiam. Ja myślę, że w ogóle jakbym miała wybrać takie ulubione ciasto mojej rodziny, no to właśnie byłoby to ciasto. I to jest ciasto dacquoise. To jest ciasto dacquoise z bezą, mascarpone. Ciekawa jestem, czy ktoś kojarzy. No ja też po prostu kocham, ale nigdy nie robiłam tego ciasta, więc trochę się boję i stwierdziłam, że zrobię dzień przed. Zobaczę, czy faktycznie no, dam radę, przede wszystkim z tą bezą. Boję się, powiem Wam, boję się tej bezy. No ale zobaczymy. Jestem dobrej myśli i jest to dla mnie jakieś takie wyzwanie trochę kulinarne, ale w sumie lubię takie wyzwania, zawsze mogę się czegoś Nowego nauczyć, więc spoko. Także zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że wszystkim będzie bardzo smakować, bo o to chodzi. Hejka, hejka. Uj, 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 trzęsie bardzo. Jest sobota, wcześnie rano. No tak, powiedzmy, że wcześnie rano. I jedziemy na Mercado de Cabanyal. W jednym z odcinków pokazałam Wam Mercado Central.
Central.
Mercado Central.
Central.
Jezu, jestem teraz na etapie uczenia się, jak się wymawia C. No i właśnie tak mi wychodzi, jak mi wychodzi. W każdym razie pokazałam Wam w jednym z moich odcinków ten największy rynek w Walencji. I oprócz tego największego rynku jest jeszcze kilka mniejszych, które mają równie dobrej jakości i świeże produkty. I jedziemy do tego najbliższego oczywiście nas, czyli jest to właśnie rynek Cabanyal. Ja jednak lubię na kolacyjkę, sorry za to, że tak trzęsie, ja jednak lubię na kolacyjkę kupować świeże produkty, także no, gdzie indziej się nie udać jak na właśnie taki ryneczek. Właściwie to kupimy tam już wszystko, tunczyk, łosoś, owoce morza, almejas, kalmary, no wszystko tam kupimy świeżutkie. No i oczywiście najlepiej jest kupić te produkty tego samego dnia, dlatego właśnie jest to sobota. No i nic, to jedziemy, także mam nadzieję, że trochę Wam pokażę. No hejka, odzywam się do Was w międzyczasie. Naszła mnie taka refleksja a propos sprzątania i przygotowywania się do kolacji i do goszczenia kogoś. Powiem Wam, że ja mam, nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ja mam coś takiego, że ja po prostu, moje mieszkanie musi błyszczeć. Ja po prostu muszę mieć perfekcyjnie posprzątany dom. Nie wiem, czy to jest takie do końca zdrowe. <laughs> Staram się tak trochę tego oduczyć. Oczywiście wiadomo, że musi być porządek i tak dalej i najlepiej, żeby codziennie był taki porządek, chociaż no chyba to raczej niemożliwe. Ale powiem Wam, że mam coś takiego, że jak siadam po prostu na kolację, to często jestem po prostu padnięta, <laughs> jestem zmęczona, wiadomo, gotowaniem, sprzątaniem i tak dalej. I mam takie wrażenie, że Hiszpanie sobie po prostu bardziej odpuszczają niż my, Polacy. My jednak mamy coś takiego, że już abstrahując od tego sprzątania, ale mamy coś takiego, że musimy wszystko sami przygotować, zwłaszcza wypieki. Ja sobie na przykład nie wyobrażam, żeby kupić ciasto w cukierni. No a Hiszpanie nie. I powiem Wam, że bardzo często było tak, że szłam w gości I po prostu było kupione ciasto, było bardzo dużo też produktów właśnie kupionych i nawet podanych na takich tackach plastikowych. I na początku to był taki troszeczkę dla mnie szok, ale później stwierdziłam, doszłam do takiego wniosku, że tak naprawdę to oni oszczędzają sobie tego stresu związanego z tymi całymi po prostu przygotowaniami. Robią rzeczy, które są szybkie w przygotowaniu. Tak naprawdę no, można to zrobić chyba prościej, nie stresując się tak przy tym i później nie być zmęczonym i cieszyć się towarzystwem tych osób, bo tak naprawdę spotykamy się po to przede wszystkim, żeby spędzić razem czas, a nie żeby harować po prostu jak głupki. Czasem zastanawiam się, <laughs> czy po prostu warto. No na pewno warto, bo oczywiście domowe wypieki nie mają porównania z tymi kupnymi i tak dalej. Jeżeli wkładamy w to serce, to jak najbardziej warto. Ale może czasami warto by było też trochę odpuścić. No nie wiem, co myślicie. Idę dalej robić. Uwaga, uwaga, to jest moja pierwsza w życiu beza. Dobra, nie będę Wam ściemniać. To jest moja druga próba i drugie <laughs> podejście. No nie wyszła mi ta pierwsza. Dzisiaj jest już sobota i nawet powiem szczerze, że nie nagrywałam, bo trochę się zdołowałam. No i ta pierwsza wyszła trochę ciągnąca się, a więc skorzystałam teraz z innego przepisu, no i ta mi wyszła w końcu krucha. Jest ona co prawda taka trochę niskawa, taka jakaś mała, niska, taka bidulka trochę, ale w smaku jest bardzo, bardzo dobra. No i też ta konsystencja jest taka krucha, a myślę, że właśnie taka powinna być beza. Tutaj mamy drugą, bo oczywiście później ona będzie przekładana kremem. Także tak to wygląda. O, tutaj macie dowód na to, że wyszła mi krucha. No a ta wczoraj to była zupełna porażka, ale nie poddałam się <laughs> i dzisiaj zrobiłam jeszcze raz. Także słuchajcie, no trzymam się tego, że jednak smak jest najważniejszy, a nie wygląd. <laughs> Później Wam pokażę jeszcze ciasto w całej okazałości. Tak wygląda mój dakłas. I powiem Wam, że coś mi w nim brakuje. Mam wrażenie, że nie do końca jest on dobrze wykonany. Jest jakiś taki niski. No nie wiem, coś tam jest chyba nie tak, no. No zobaczymy. Chciałam zaskoczyć tą moją hiszpańską rodzinkę, ale no jestem też początkująca, jeżeli chodzi o ciasta i cukiernictwo, więc no co mam zrobić, no. Próbowałam. Mam teraz szybko moje dania. Może być trochę hałas w tle, także przepraszam. Tutaj mamy tatara z łososia. Tutaj mamy carpaccio z czerwonej papryki, tapenadę, parmezan, prażone migdały i bazylia. A do tego taki chlebek. Tutaj mamy almejas, czyli właśnie te sercówki w sosie winnym. Już mam na nie ochotę. I chyba tutaj wpadł listek bazylii. A tutaj mamy tatara z tunczyka. Też jakoś tak ten sos może to nie jakoś nie wygląda ładnie, ale jak się wymiesza, to jest naprawdę przepyszne. Na górze możecie zobaczyć prażony sezam. I ten sosik jest przepyszny, musztardowo-sojowy, pychotka, naprawdę. I powiem Wam, że teraz już chyba jest czas na lampkę wina.